Ok, na potrzeby materiału wideo ja już dodałem klip wideo na oś czasu, stworzyłem także projekt. Teraz tak, załóżmy, że chcę przyspieszyć sobie tutaj ten moment masowania tego ciasta, mieszania tego ciasta, aż tutaj do momentu, gdzie mamy kładzenie tej folii. Żeby to zrobić, odcinamy sobie ten wideoklip, czyli wybieramy sobie tutaj tą ostrzałkę i tak jak ja przed chwilą to zrobiłem, tutaj po prostu ścinamy w tych odpowiednich momentach. Mamy odseparowany ten klip tutaj. Teraz klikamy na niego prawym, wybieramy Change Clip Speed. Wybieramy sobie na przykład tutaj, ile chcemy to przyspieszyć, weźmiemy sobie 800 i następnie klikamy tutaj Ripple Sequence i dzięki temu tutaj nam to się automatycznie zmniejszy i doczepi początek i koniec. Cyk, mamy idealnie, nie mamy żadnych tutaj luk, jeżeli chodzi o naszą oś czasu, wszystko jest idealnie doklejone. No i teraz, jak możecie zauważyć, jest ten moment zszybszony. O. Tutaj na podglądzie może nam się to zacinać z tego względu, że po prostu mój komputer tego nie wyrabia, ale jak wyrenderujemy już wideo, to ten cały etap będzie bardzo mocno przyspieszony, także nie ma się co martwić. Nawet widać, że na osi czasu tam z, jak widać, kilkudziesięciu sekund zrobiło kilkanaście. No i tak możemy właśnie zmieniać prędkość tych klipów. Ważne, przypominam, żeby zaznaczać tutaj tą opcję Ripple Sequence, wtedy nam się to idealnie dokleja, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to mamy tutaj taki problem, że o, jak widzicie, musimy automatycznie to wszystko, co tutaj się będzie działo dalej, dokleić, a jak użyjemy Ripple Sequence, no to będzie wszystko idealnie sklejone. Dobra, więcej nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie tylko, że na podglądzie może Wam się to zacinać i nie będzie to widoczne. Natomiast jak wyrenderujecie już cały materiał, wideo powinno być ładnie, gładko zszybszone. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.
Yeah.